Two thousand years later.
Godzina siódma czterdzieści. My już zaczęliśmy robotę. Pani tutaj akurat troszkę podczas nalewania, no ręczna robota, troszkę się te butelki brudzą, także jeszcze je czyścimy przed oklejeniem. Zresztą się troszkę będziemy więcej jeszcze zadań tutaj mieli. A co chciałem wam pokazać? Aha, no właśnie, to jest najważniejsza wiadomość sprzed chwili. Okazuje się, że Andrzej Duda w Pałacu Prezydenckim ma te same fotele co ja w smarteco. Także można powiedzieć gruba afera, gdzie idą pieniądze, albo ile ja muszę mieć pieniędzy, żeby takie fotele posiadać.
Zapraszamy na rozmowę z prezydentem Rzeczpospolitej Andrzejem Dudą. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panów bardzo serdecznie w Pałacu Prezydenckim.
Dzień dobry. Tłumaczyć z tego wywiadu. Doszło do, takich, do, do takiej atmosfery w Polsce, e, wewnętrznych konfliktów, podziałów. No i trochę też pan, pana obóz, przeciwny obóz, wszyscy są ta, za to wspólnie odpowiedzialni, że dzisiaj wywiad...
Także jak mogliście zobaczyć na kanale Zero Stanowskiego, gdzie wywiad jest z Andrzejem Dudą, identyczne, identyczne fotele posiadamy. Także siedzimy w tym samym miejscu, panie Andrzeju. Smarteco, laboratorium octowe i nie tylko. <clears throat> Dzisiaj moje młode dziewczyny upolowały pierwszą ofiarę. Zobaczcie. Krew tutaj jeszcze na podłodze jest. Dziewczyny dały radę. Także będą wiedzieć kolejne zwierzęta, że ze smarteco z Pucinem nie ma co zadzierać. O, proszę bardzo, Koko się przyciąga. Koniec treningu na dzisiaj. Dzień dobry, dzień dobry. CamboLife. Nakupenda Kambodża oczywiście. Jesteśmy w smarteco. Srejnek. Ja chwilę nie byłem na hali. Wróciłem, a Srejnek tutaj mnie zaskakuje, bo muzyka leci. Ale zaraz wam pokażę, co jeszcze. Coś tutaj się odbywa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Także muzyka leci. Koty tam widzę.
Mm, też już wariują. A co chciałem powiedzieć? Aha, żaba, nie musieliśmy <laughs> sprzątać, bo Koko nie, Koko zamordowała, a Kambo zjadła. Mm, także wszystko się zgadza. Tutaj jeszcze coś chyba Koko miała do jedzenia. No a tutaj wam pokażę, bo tutaj nam zaczęło rosnąć w końcu. O, wydaje mi się pierwszy pomidorek. A chyba tutaj jest kolejny. Tutaj są nasiona pomidora. Mm, tutaj ta ziemia jest, powiem wam, że tak wymieszana mocno z właśnie, mm, no można powiedzieć, z takim rodzajem mąki kokosowej. Dla testów oczywiście tutaj nie pokazywałem, ale tu jest kilka warstw yy, ziemi, yy, różnych jakichś kokosowych odpadów, ale też yy, kompostu. Także myślę, że jak coś puści korzenie, to będzie elegancko. A plan jest taki, żeby tutaj do góry się nam pomidor wspinał. Tutaj mam też inne jakieś e, różne roślinki. Tutaj też gdzieś pomidory były posadzone. Co miałem powiedzieć? To tutaj z boku jeszcze Strejnek bardziej to przestawiła, ale zaczęła sobie jakieś tutaj uprawy robić. I muszę przyznać, że szybko to jej wykiełkowało i rośnie też w ekspresowym tempie. Też użyła kokosów, też użyła jakiegoś kompostu, dlatego tutaj się jej troszkę pozapadało, ale no zobaczcie, jak to wszystko pięknie wystrzeliło. No Kambodża, Kambodża. Tam mówi, że będzie to przesadzać, rozsadzać. No a docelowo planujemy jeszcze tam taki placyk, co kopałem, czyli jakieś takie odpady yy, będziemy tam wrzucać. O! Polujesz? Polujesz na Pucina? Tak, ty jesteś gwiazda, ty gwiazda. Koko gwiazda. Także yy, tam też taką grządkę będę chciał zrobić. Ostatnio też yy, rozmawialiśmy o bambusie. Oglądałem, oglądałem troszkę yy, właśnie, w sumie to mi przesłał znajomy materiał odnośnie tego yy, bambusa. No i muszę powiedzieć, że yy, bambus, żeby był gotowy do obróbki, no potrzebne parę miesięcy. Yy, musi być namoczony, później kilka miesięcy musi być suszony. Yy, także wiecie, no pewnie niektórzy robią to yy, w ten sposób, że Ścinają, malują, tylko że no myślę, że on długo nie postoi. No ale, ale, ale takie się rzeczy dzieją. Gdzieś tu wszedłem, tu miękko w krzoki, zaraz mnie coś zeżrę. W każdym razie co wam chciałem pokazać? Chciałem wam pokazać tutaj wcześniej ten bambus, bo ja nie wiem, ile minęło, ale zaraz zobaczycie. Tak to ja mówię, nowa generacja bambusa. Kiedyś one tutaj były, yy, no praktycznie z ziemi wychodziła, teraz zobaczcie. One dopiero są tutaj parę metrów do góry, ale jakie maczugi. Podejrzewam, że one wyjdą ponad, yy, ponad yy, właśnie yy, tutaj, yy, no, tego bambusa teraz, który poszedł na boki. Smarteco też myślę, że nie wiem, no dwa miesiące, mogę się mylić, yy, ale już yy, sięgają, no bo są bardzo cieniutkie, ale tam na rogu zobaczcie. I już niedługo będą sięgać z ponownie dachu smarteco. Mm. Myślę, że jeszcze na razie nie, ale, ale trzeba będzie wycinać. Zresztą tam dalej też widzicie, ten bambus rośnie tak, że do góry, na boki i coraz wyższe e, zalicza poziomy, także tak to sobie bambus rośnie. A że jest niesamowitym tworzywem, e, trwałym e, i też jego można wykorzystywać. Także na pewno warto się zainteresować. Kiedyś się zainteresował tym Staszek i sobie dzisiaj tam działa z tym bambusem. To jak zobaczycie, to tak też wygląda, jakby tutaj było kilka odmian tego bambusa. Dziadek to e, tutaj ponoć sadził, także on wie, co to jest, ale są ogólnie farmy bambusa i myślę, że no ciekawy to biznes. E, piętnaście centymetrów e, dziennie nawet potrafi rosnąć bambus. Także jakaś tam odmiana oczywiście. A tutaj, jak możecie zobaczyć, mamy y, moje kokosy, moje skorupy kokosowe, ale zobaczcie, jak y, no dżungla je już, można powiedzieć, śmiało wciągnęła. Mm, teraz będzie ciężko je stąd wydobyć zapewne, ale będziemy coś myśleć. W ogóle muszę... Mechanik mi ostatnio... Mm, zobaczcie tutaj też tą siatkę, jak się trawa przebija. Mm, muszę też do mechanika znowu pojechać ze Strejnek, bo robił mi ostatnio pszczółkę. Już oddałem jemu, bo Przemek, już go nie chciałem tutaj do nakupendy ciągnąć, ale wydaje mi się, że tutaj coś uszczelkę chyba źle poskładał, bo cieknie olej, także będę musiał mu oddać. Ja nie wiem, czy on taką uszczelkę potrafi zrobić, ale myślę, że potrafi.
Wszelki nic nadzwyczajnego. No nic, ja się zabieram do roboty. O, koty słuchają muzyczki khmerskiej. A ja się zabieram do roboty. Muszę troszkę zaplanować kolejne dni, bo musimy też pojechać do Kampotu. Smarteco, tak jak zwykle, Morkat, Srejnek i jest też w odwiedzinach Sebastian. A tutaj przed chwilą Sebastiana trochę oprowadzałem i wiatr, czubek, no taki czubek dwa metry gdzieś. W każdym razie tutaj nowego, nowo powstającego tutaj bambusa leżał i przyniosłem i widziałem kiedyś, że właśnie robią jakieś zupy bambusowe i tak dalej i pokazałem Srejnek, Srejnek mówi, że jak najbardziej będzie z tego jedzonko, także zobaczymy. Tak się prezentuje sam czubek. A powiem wam, że... Mmm, kurde, Seba, nie uwierzysz. Will uh, try? Come on. Tick, tick.
អឺ ពូជីន
What? Oh, oh, oh. And? Yes, yeah, it's good. Very... Mm, I don't uh, have word, but delikatne bardzo. Baby, and you? Cniań. Very cniań. Bardzo delikatne takie. Fajnie. Kniom ciąg kniam tutaj. Tniajni.
ហើយនេះ
Tniajni. Niam. Bambu.
ហឹម
Lo? Lote?
Yeah.
<laughs> Okej. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe, Subscribe now.